Ramona Tubau mógł zamienić na gola. Teraz proszę! Wrzutka w pole karne, a tutaj dopełnił formalności ten, który najczęściej trafia do siatki w ekipie z Pniew. Machado. Machado ma trochę miejsca. Machado. Machado uderza i gol! Jeden do jednego. Ależ odpowiedź Eurobusiaków. Bo dwa zespoły o utrzymanie w najwyższej klasie rozgrywkowej mogą być raczej spokojne. To jednak chcą walczyć o wyższe cele. Okazja dla Eurobusu nie wykorzystał. Krajewski w FOGO Futsal Ekstraklasie strzelił już cztery gole. Ten Slatkiewicz w tym sezonie już trzykrotnie trafił do siatki. Teraz uderzenie z pola karnego Skrzypka. Germán Romero, Skrzypek, Błaszyk. Kapitalnie teraz odegrał piłkę Gładyszewski. Okazja dla Red Dragons. Jeszcze obitka i gol! dwa do jednego. Germán Romero na raty pokonuje Kołtoka. Bruninho, Bruninho. Piłka chyba odbiła się jeszcze od słupka. Rusza Bruninho. Bruninho, Bruninho. Dobry powrót Skrzypka. Czysto odzyskał futsalówkę. Kontratak Red Dragons. Słupek. Jeszcze dobitka. Gol! Skrzypek! Na trzy do jednego. Ricardo Fernandes. Uderzenie i gol! Ależ to było trafienie! Ramón Tubau. Klatkiewicz. Bliski straty. I mamy faul numer sześć. Machado podbiega do bramki, wychodzi Błaszczyk. Machado obok! Posłał futsalówkę. Spory ruch przed polem karnym. Teraz świetna pozycja Ricardo Fernandesa, ale instynktownie obronił ten strzał zawodnika Eurobusu Błaszczyk. Po raz kolejny i tym razem skutecznie. Piłka zagrana w pole karne, tam Bruninho. Bondar. Łebity piętką Pawlak. Zańko. Nie był w stanie uderzyć na bramkę. Domagają się odgwizdania przewinienia Eurobusiacy. Rusza kontratak Red Dragons. Gol! cztery do trzech. Tak cieszy się z tego trafienia Nikodem Krajewski. Dobry przerzut do Bruninho, Bruninho, Bruninho! Słupek! Podanie na lewą flankę. Okazja dla Eurobusu i broni z najwyższym trudem Błaszczyk.
Kostecki czeka na futsalówkę, uderza słupek, ratuje Kołtoka. Gramy dalej, pokazał arbiter. Ramón Tubau, Machado, Kiełbasa. Przedziera się Bruninho, słupek po raz kolejny. Kostecki, ależ uderzenie Kosteckiego, poczekajmy na powtórkę. Czy ta piłka jeszcze się od kogoś odbiła? Wyglądało to trochę jak strzał Roberto Carlosa. Dziwnej rotacji nabrała futsalówka. I co tutaj się wydarzyło? Dobrze przesuwają się jak na razie w defensywie Czerwone Smoki, Bruninho. Ricardo Fernandes, gol! Bramka kontaktowa dla Eurobusu. Ricardo Fernandes pokonuje płaskim strzałem. Bruninho, Bondar, Bruninho, Bondar ma trochę miejsca. Tubał w polu karnym, słupek! Ależ teraz mieli szczęście. Kilka sekund pozostało do zakończenia tego meczu. Muszą się śpieszyć Eurobusiacy. Machado, strzał rozpaczy i wybijają piłkę poza linię boczną. Gospodarze, tutaj już nic się nie zmieni. Koniec tego meczu. W spotkaniu dwudziestej kolejki FOGO Futsal Ekstraklasy Czerwone Smoki pokonują po emocjonującym widowisku Eurobus Przemyśle pięć do czterech. Kapitalne zawody jednych i drugich.